Siemaneczko, jestem Dirtowy Bubu, właśnie odwiedził mnie kurier. Obczajcie, co przywiózł, bo ja też jestem ciekawy. Tu jest paczuszka od Dartmoora, jedna, druga, zabieram was do rowerowni. Siemaneczko w mojej rowerowni. Dawno tego nie słyszeliście, teraz będziecie słyszeć to dosyć często, bo wracamy z regularnością filmów i ciśniemy z tematem, bo tematów w tym roku będzie naprawdę dużo. I do wielu z tych tematów w tym roku dołoży swoją cegiełkę Dartmoor Bikes, z którym nawiązałem współpracę na 2024 rok, także pełna zajawa. Zobaczymy, co chłopaki przysłali. I najbardziej zastanawia mnie ten duży karton, ale zaczniemy od tego małego. Są to Dartmoory Vibe Pro, czarne, matowe, elegancja. I są gripy, są to Dartmoory Mazy 137. Będą one miały tutaj skręcany ten bok, ale to wam wszystko pokażę, jak będziemy składać rower. Instrukcja do ramy, warunki gwarancji, jakieś takie pierdoły. O, co my tu mamy? Pewnie stery, tak. I powiem wam szczerze, że takie stery ma chyba tylko jeden rower w stajni Dartmoora. I myślę, że jesteście w stanie się zorientować, co to będzie za rower. Jest zacisk podsiodłowy. I ostatnia przesyłeczka to będzie piasta. I tą piastę będę musiał zapleść do jednego z moich kół, ponieważ do tej pory mój rower nie miał tego standardu Boost. Teraz ma. Także jedno z tych kół, koło tylne, będę musiał przepleść na standard Boost 148 na 12, bo do tej pory jest 142 na 12. Yeah. Oh yeah. Daję wam 3 sekundy na napisanie w komentarzu, co to jest za rama. Kto z was zgadnie, ten dostanie ode mnie serduszko przyklejone. Ladies and gentlemen, we got them. Freeride'óweczka, Thunderbird, rozmiar M-eczka. Kto zgadł, temu gratuluję. No i co, pozostało odpakować bestię i dzisiaj jeszcze będziemy ją składać, także zajawa. Yo.
I patrzę, że do ramy dorzucili jeszcze dwie rzeczy. Jest to Chain Protector, pewno wygłuszy to ten rower, że będzie bezszelestny. Przynajmniej mam taką nadzieję. A w drugiej paczce znajduje się trytytka. No, jest jedna trytytka bez kitu. I są mocowania na przewód przykręcane do ramy. Są mocowania przewodu. Standardowo to chyba do każdej ramy dorzucają. I jest tutaj też przelotka do przewodu, także rzeczy związane z przewodami głównie. I słów kilka o tej ramie. Jest to rama Thunderbird FR w rozmiarze M. Jest to masywna rama od Dartmoora, która służy do ciężkiego freeride'u, na wielkie hopy, które mam w planie w tym sezonie oblatać. I powiem wam szczerze, że od momentu, kiedy sprzedałem swoją zjazdówkę, czyli już kilka lat temu, brakowało mi takiego właśnie roweru z pazurem, którym będę mógł poharatać w naprawdę mocnym terenie i już widzę, że to jest taka rama, to jest to, na co czekałem, kochani. Tak wam powiem, że zajaweczka i powiem wam, że nie byłoby tego, gdyby nie wy, także chciałbym wam z tego miejsca podziękować. Bo chłopaki w takich firmach jak Dartmoor patrzą nie tylko na to, jak jeździsz, jakiego masz skilla, ale również na to, kto to ogląda, jak na to reaguje, a reakcje w komentarzach są naprawdę, naprawdę zarąbiste i tak już jest od wielu lat i mega się jaram, że mamy taką społeczność. Po prostu są tutaj w komentarzach spoko ziomale, a nie jakieś hejty i jakieś takie krzywe akcje. Na szczęście takiego czegoś tutaj nie ma, więc na pewno jest dużo łatwiej wtedy nawiązać taką współpracę z firmą. Tak jakbyście się pytali, co trzeba robić, to trzeba robić robotę dobrze i trzeba wokół siebie gromadzić dobrych ludzi. To jest taki mój przepis na to. I to koło nie będzie pasować do tego roweru, bo ma on rozstaw 148 na 12, 142 ma tamto, to ma 148 i niestety, ale tutaj nie wejdzie, zostałby luz. Można ten luz ogólnie redukować takimi specjalnymi tulejkami, ale jako że ten rower zostaje ze mną na dłużej, a nie tylko na chwilę, to po prostu przeplotę tą piastę na piastę w standard boost, żeby za każdym razem było wszystko spoko. Na tripach, pakując rower do samochodu, zdarza się, że odkręcam koła i też zdarzyło mi się kiedyś zgubić takie podkładki w przednim kole, dlatego w tym rowerze wolałbym to wszystko zrobić tak jak tutaj producent zaleca. Do przeplecenia obręczy przyda mi się centrownica, klucz do kół, przyda mi się oczywiście koło ze zdjętą już oponką i osobiście wspomogę się jeszcze wkrętareczką, żeby tą robotę sobie troszeczkę usprawnić. Znajdujemy się w moim gabinecie, w moim biurze. Tego miejsca na co dzień udzielam korepetycji z matmy, również korepetycji online. Kilku rowerowych ziomeczków stale ze mną współpracuje, a przyszliśmy tutaj, bo jest tutaj nieco cieplej. Koniec autopromocji, zabieramy się za rozebranie tego koła.
I teraz padnie pytanie, dlaczego w kadrze pojawia się mój drugi rower. Ano dlatego, że z tego roweru wyciągnę kilka części, ponieważ potrzebuję do złożenia właśnie Thunderbirda. A rower ten kojarzycie z poprzednich odcinków. Wystawiłem go na OLX-a. Przez zastój związany z zimą nie udało mi się go sprzedać, a potrzebuję z niego kilku części. I zasadniczo mógłbym te części kupić, ale na ten moment w rowerach mam włożone dosyć dużo hajsu, który mi się przyda na inne rzeczy, więc w tym momencie biorę z tego roweru kilka części i części te trafią do Thunderbirda, a resztę z tych części sprzedam. I też jeżeli jesteście nimi zainteresowani, to możecie do mnie napisać na Instagramie. Film ten opublikuję dosyć szybko, więc myślę, że zdążycie. Na co zdążycie, na co nie zdążycie? Na siodełko już nie zdążycie, bo siodełko już poszło. Sztyce, jakby ktoś potrzebował, to mam. Jeszcze mam w ogóle takie nowe, także jakby co, to dawać znać. Frameset będzie na sprzedaż. Będzie na sprzedaż amortyzator X-Fusion, koła do niego razem z oponami. Tarczę zabieram. Zabieram z niego hamulce. Sprzedaż będzie kiera, mostek. Zabieram korby z zębatką, z suportem, z łańcuchem, z kasetą i z przerzutką. A części takie jak właśnie kaseta czy przerzutka zabieram tymczasowo, bo docelowo chciałbym złożyć Thunderbirda na taki naprawdę agresywny freeride'owy rower, ale za tydzień, za dwa wyjeżdżam w góry i na ten moment bike parki jeszcze nie są czynne i mimo że bardzo nie lubię podjeżdżać i naprawdę jest to jedna z gorszych rzeczy, bo serio turbo nie lubię podjeżdżać, to co jeżeli będę zmuszony do tego? To lepiej to robić na kasecie, która jest taka wielka, niż na single speedzie, którego planuję założyć na sezon. Także jakby ktoś był zainteresowany takim framesetem, to podrzucam Wam link do swojego Instagrama w opisie. Piszcie, myślę, że się dogadamy. No i koła też oczywiście z oponami zamleczone, wszystko jest.